Oblicz podpunkt A. Zobacz, że układ tych elementów w nawiasach pasuje nam pod wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów, czyli na wzór a minus b razy a plus b. No i a minus b razy a plus b daje nam właśnie a kwadrat minus b kwadrat. Zastosujmy ten wzór skróconego mnożenia do podanych tutaj przykładów. Podpunkt A. Zobacz, to jest jakby twoje A, to jest twoje B, to jest twoje A, to jest twoje B. Wówczas w rezultacie zastosowania wzoru skróconego mnożenia mamy a kwadrat minus b kwadrat, czyli u nas to będzie 5 do potęgi 1 drugiej i do kwadratu, bo 5 do potęgi 0,5 to jest 5 do potęgi 1 drugiej, minus 3 do 1 drugiej i do kwadratu. 1 druga razy 2 to będzie 1, 1 druga razy 2 to będzie 1, czyli mamy 5 do pierwszej minus 3 do pierwszej, czyli 5 minus 3 to jest 2. Podpunkt A mamy. Podpunkt B robimy zupełnie analogicznie. To jest zamieniona kolejność, najpierw jest plus, później jest minus. Nie ma to znaczenia dla wzoru skróconego mnożenia. Czyli też będziemy mieli, to jest nasze A, to jest nasze B, to jest nasze A, to jest nasze B. Czyli będzie 7 do potęgi 3 drugie, bo 1,5 to są 3 drugie, i do kwadratu, odjąć 2 do potęgi 3 drugie i do kwadratu. Mnożymy tutaj te wykładniki. 3 drugie razy 2 to jest 3, czyli 7 do trzeciej minus 2. Tak samo 3 drugie razy 2 to jest 3, czyli 2 do trzeciej. 7 do trzeciej to będzie 343 minus 2 do trzeciej to jest 8, czyli mamy 335. Podpunkt C. Mamy ten sam wzór skróconego mnożenia. To jest nasze A, to jest nasze B, to jest nasze A, to jest nasze B. Do dzieła, czyli podpunkt C mamy a kwadrat, czyli 2 do potęgi 5 drugich, bo 2,5 to jest 5 drugich, i do kwadratu, odjąć 3 do potęgi 1 drugiej i do kwadratu. Tu przemnażamy, tu przemnażamy, otrzymujemy 2 do potęgi piątej, to 5 drugich razy 2 dwójki się skracają, odjąć 3 do 1 drugiej do drugiej, to się skraca, mamy 3 do pierwszej. 2 do piątej to jest 32, odjąć 3 do pierwszej, czyli odjąć 3. 32 minus 3 to jest 29 i mamy podpunkt C. Podpunkt D. Tutaj zobacz, wzór skróconego mnożenia zastosujemy w tym miejscu, a potem zobaczymy, co wyjdzie. Od razu mówię, że niespodzianka, będzie jeszcze raz ten sam wzór skróconego mnożenia. Czyli to jest A, to jest B, to jest A, to jest B. Podstawiamy, czyli będzie A kwadrat, czyli 3 do potęgi 1 czwartej, czyli to do kwadratu, odjąć B, czyli to do kwadratu, czyli 3 do 1 drugiej i do kwadratu. Razy, przepisujemy ten drugi nawias, czyli 3 do 1 drugiej plus po prostu 3. I zobacz, 3 do 1 czwartej do drugiej mnożymy tutaj, 1 czwarta razy 2 to są 2 czwarte, czyli 1 druga, czyli 3 do 1 drugiej minus 1 druga razy 2 to jest 1, czyli minus 3 do pierwszej razy 3 do 1 drugiej plus 3 do pierwszej. I zobacz znowu, to jest jakby twoje nowe A, nowe B, nowe A, nowe B. Mamy zatem 3 do 1 drugiej i do kwadratu, bo znowu stosujemy ten wzór skróconego mnożenia, odjąć 3 do pierwszej i do kwadratu. 3 do 1 drugiej do kwadratu mnożymy tutaj i mamy po prostu 3 do pierwszej minus 3 do drugiej. 3 do pierwszej to jest 3, odjąć 3 do drugiej, czyli odjąć 9, mamy minus 6. Wychodzi tutaj wynik minus 6.